Cześć, ja jestem Mervo i jest dzisiaj ze mną Matefiusz. Siemaneczko.
Witam wszystkich bardzo gorąco.
Taki sobie zrobiłem skrócik połączenie od Mefju i Mateusza.
Wspaniale, wspaniale, Arturze.
<laughs> Jesteśmy dzisiaj razem na Hellcase'ie. Za chwilę sobie porobimy jakieś bitewki między sobą i spróbujemy wylosować standardowo skin do zabawy później na Wingmanie.
Wingmanie.
Jesteś gotowy?
Jest. Jestem gotowy, aczkolwiek nie podoba mi się już te openingi z tobą. Zawsze mnie oskubujesz. Ostatnio na kanale Mervo mnie oskubał, na moim kanale mnie oskubał, więc do trzech razy sztuka. Niech się uda.
Tak jest, wpadajcie do Mefju, zobaczcie, jak tam udało mi się go ładnie oskubać. Także wpisujcie oczywiście jeszcze kod Mervo na stronie, macie dzięki temu tam doładowanie taniej, znaczy większe procenty i my przechodzimy do bitewek. Za chwilę coś stworzymy tutaj. To daję tak, skrzyneczkę z AK, skrzyneczkę z AWP, tu jakaś Classified, Blitzkrieg i Fate Case na przykład za 30 dolków, 5 skrzyneczek Create, publiczna.
Tak jest. No tak bardzo znośnie.
Tak, zobaczymy, jak sobie poradzisz tutaj.
Także jeszcze nie będę bankrutem, jak przegram.
Poproszę za chwilę od ciebie hajsy tutaj, skiny znaczy
Jak tu są emotki? Jaką by tu emotkę dać? Tak. Takie trochę cringe'owe są te emotki.
jakiegoś... O, wygrywasz, Mefju?
O. Łatwiutko, ale kurde taki zrobiłem.
<laughs>
Nie, no masakra.
Niezbyt duża ta przewaga, ta emeczka.
No. O!
O!
O! Okej, okej.
O! U ciebie też się świeci na pomarańczowo?
No. Tak, tak, tak. Ale czemu w ogóle?
Ty co?
Co?
Co jest grane?
Łatwo. Ale kurde, w końcu oddaję, w końcu oddaję.
Teraz powinna jakaś...
I to jeszcze...
No mi AWP ładna poleciała teraz, ale...
No to więcej dla mnie jakby będzie, nie?
Ty... No teraz też w sumie...
Ostatni.
Co mi nie wylatuje, to...
Tak jest, tak jest.
Ale żeś zgarnął.
No i to 30 dałem, a mam z tego 107.
107!
Tak miało być.
No my obydwoje daliśmy 60 łącznie i skiny za 107 wyleciały. To jest rzadkość.
Zarąbiście, no, bo czasami nawet się na minus razy łącznie to wychodzi.
To jest rzadkość. Tak. No to ładnie, układaj teraz ty coś, ale...
Jak?
Tak, byłem oskubany.
To jest mój dzień. To jest to. Ostatnio w ogóle na proscenie widziałem sporo graczy, którzy wracali do jakichś kałaszków Case Hardened, do jakichś kos Case Hardened.
No.
Jakoś tak ludzie...
Na Majorze mówisz, czy ogólnie?
No, widziałem Niko z kosą Case Hardened Simple, to miał jakiś tam Blue Gem i w ogóle, no tak sporo graczy.
Powrót do przyszłości w miarę.
No dobra, no tak nie wiem, Riptide Collections i Operation Bravo, taka skrzynka za 24, więcej dać Mervo, jak myślisz? I jedną burżuazyjną dam, którą będzie skrzynia premium, za 50 równo.
To jeszcze z jedną jakąś. No. O, to ta ostatnia taka decydująca będzie o wszystkim.
Dobra, Add for cases. Tak jest. O, nawet nie wiem, czy to w kolejności będzie odpowiedniej, da się to jakoś kolejnościowo przesuwać?
Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Nie wiem, w każdym razie daję create, możesz dołączać.
Ty, tu ktoś za 214 chce się bić w ogóle.
O kurde.
I to w 3 osoby chce.
O panie, a to zapomniałem w sumie, że to dołączasz już?
Nie widzę. A, tu jesteś, dobra, widzę. Nie mogłem znaleźć.
Zapomniałem, że to się da więcej niż dwie osoby w ogóle, nie?
No. O, brawo jeszcze wrzuciłeś, no proszę. O, to ta premia jest pierwsza.
No, no. No niestety, ale to dobrze, to zadecyduję od razu.
I co tam? Och.
Łatwo.
Oj, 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 oj.
O kurwa! A jeszcze w Factory New! Dobra, to jest mój dzień, to jest mój dzień.
A opowiadałeś o tych kałaszkach przed chwilą.
Ale w sumie ja mój...
Teraz, ej nie, co jest dzisiaj?
Nie, no masakra.
Nie.
Nawet na takim drobnym cię oskubuję. Jest dokładnie tak samo jak ty mnie wtedy, to teraz ja ciebie.
Nawet jak było u ciebie, co? O, nie no, teraz ten trzeci. I brawo, dostaję Fire Serpenta, teraz patrz.
No. No kurde, to by było. Oj, to samo.
I to...
Patrz, to samo praktycznie poszło. Oprócz tej... No nie, no nieźle jest.
Ale zostałem zniszczony. Dobra, Killjoy, Collector, Hardened. I może taką zrobimy 4 za 60, Mefju.
Jestem gotowy. Coraz grubiej idziemy.
Także idziemy coraz grubiej, tutaj się rozkręcamy.
No to dobra, do 3 razy sztuka masz.
Ja ci tak dam, o, do 3, ja ci tam, wiesz, daję wygrywać małe stawki. I teraz zobaczysz, jak to wygląda.
Teraz... Tak. Nie no, to jest po prostu taki dzień już, wiesz? To jest w powietrzu wisi.
<laughs> Myślisz, że teraz cały czas będzie ci leciało?
Tak. No popatrz.
No nie!
<laughs>
Jakim cudem? Ej, i to Battle Scarred dostałeś tą AWP, co?
Ja nawet nic nie muszę mówić tutaj.
Jakby się... O!
Co? Nie, no to...
O!
Co jest w ogóle grane, ej?
O! Doganiam.
Okej.
To... Oj, obydwaj dramat.
I ostatnia, ostatnia.
I ostatnia.
Please, to musi być moje. Tak jest?
Jest! Pół dolara!
Nie.
<laughs> Pół dolka!
Kurde, bele.
Widziałeś to?
I to była bitwa za 60.
Ja miałem... To było za...
Kurde, za 60, tak, tak, tak.
Tak, za 60.
No to żeś miał skuba.
Ja miałem 45 coś, ty miałeś 44 coś.
No, za pół dolara różnicy było, nie?
O matko, ostatnim dropem.
Ale pół dolara, no nie wiem, kurde, nie?
<laughs>
A ty chcesz dostać jakiś, kurde, MP7, który nie jest tyle warty, tylko że jest Factory New.
Właśnie, co to jest MP7? MP7 jakiś Teal Blossom.
Tylko że Factory New pewnie jakieś rzadkie, nie?
Factory New. Nie wiem, co to jest.
Ale w ogóle mi też jakoś poleciało coś szokującego, bo ten Battle Scarred G3 SG1 też za 11 dolków w ogóle, bez sensu, nie?
Tak.
Jakieś takie totalnie z dupy ceny, nie?
Co to za skrzynia była? Ja nie pamiętam. Ta druga.
Masakra.
O, mam. Skrzynia Kolektor. Ona jest przeceniona z 22 na 15,40. I tu są, aha, i tu są chyba jakieś takie z operacji różnych, takie rare skiny.
No, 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 ta. Dobra, Mervo, 104 dolary.
Masz?
Jesteś gotowy na taką kwotę?
100, 104? No dobra.
Chyba nie mieliśmy jeszcze takiej grubej bitwy nigdy.
Chyba jeszcze nie.
Więc dobra, dodaję.
Stworzyłeś już?
Daję create i możesz dołączyć.
Widzę.
I to w sumie, wydaje mi się, że jesteśmy w tym momencie tak mniej więcej na równo.
6 skrzynek, o proszę.
Ale mniej więcej na równo dzisiaj, tak, nie? Tak kwotowo żeśmy się wymienili troszkę, tak?
No.
To będzie decydowało.
Bardzo możliwe.
O, jest co? Masz StatTraku.
O, w StatTraku poleciało.
Ja myślałem, że podobna wartość, nie?
Przyfarciłem.
Ale StatTrak ci uratował.
Ładny.
Teraz ja mam.
Twój, o, co jest?
Co? 90. To może być kluczowe, nie?
Co jest? I też Battle Scarred z StatTraku dostałeś.
Direct, okej.
To raczej jest kluczowe.
To jest tanie.
Teraz to jakiś tutaj kałaszek może mi polecieć.
50 dolków przewagi.
No ale nie taki.
Carter, Carter, Carter. To wygrałem, to już finalna bitwa wygrana, please.
Chyba wygrana, ty, co będzie teraz?
To będzie to.
O, już.
Safari Mesh!
A ja to jeszcze widziałem.
Nie! Identyko nam poleciały.
To już jest teraz taniutka skrzynka, nie masz raczej szans mnie dogonić, chyba że coś...
Ty.
Tak jest, mamy to.
Nie, no muszę pogratulować, to było
200 dolków, a skrzynka kosztowała 100, więc jestem dzisiaj zadowolony.
100, więc wyszliśmy ładnie z tych bitewek ogólnie.
No i ogólnie za ostatni odcinek myślę się odrobiłem. Myślę, że zdecydowanie.
No, teraz, ale tym USP żeś pociągnął całość, nie? Bo ja już po tym pierwszym moim kałaszku byłem szczęśliwy, ładnie taki empresik mówię.
No. No, już przewagę zrobiłeś, no i łatwo.
Ach, dobra. No to idziemy, Mefju, znaleźć sobie jakąś broń na Wingmana.
Tak jest.
Proponuję Riptide Collection, to jest fajna skrzynia, taka nowa.
Mam ją, mam ją.
Zresztą możemy sobie pograć jakimiś nowymi skinami z tych różnych nowych kolekcji.
Świeże skiny piękne.
I co, zaczynam od 3 na raz?
Tak jest. Tak jest. Lecę z tym.
No to 3, 2, 1, go.
I przypominam, że można tutaj trafić Gold Arabesque, czyli najpiękniejszy... Oj kurde, pokazał mi się. Najpiękniejszy skin w całej grze. W całej grze.
Kiedy go będziesz miał?
Może się załatwię w sumie, aczkolwiek bardzo mnie boli, ja nie trafiłem nic.
Ja też nie, chociaż Galila za 15 dolków trafiłem, <clears throat> więc wyszedłem na plus w ogóle.
Bardzo mnie boli, że on nie ma StatTraka. Ja te StatTraki, ja mam 401 tysięcy na StatTraku, Mervo, wiesz?
No to ile?
401 tysięcy. Niko ma 450 tysięcy, bo wczoraj, nie, ostatnio sprawdzałem, albo 460 tysięcy.
Ojejku. No.
Ja go przez 5 lat już chyba tam nabijam. No i lecę ciągle.
No a jak dojdziesz do miliona, to się zeruje?
O nie! O nie! Ale mam broń, Mervo. I na plus jestem.
A po 3 otwierałeś?
Nie, na zero jestem.
I już masz?
Tak, już mam.
O kurczę.
I najśmieszniejsze jest to, że dokładnie mi zostały 3 dolki balansu.
<laughs>
<laughs> Więc trafiłem to w odpowiednim momencie.
To idealnie. Dobra, to ja otwieram 4. Ty, jak na StatTraku dojdziesz do miliona, to się potem zeruje?
Tak, tak, tak. No to jeszcze z 5 lat bym musiał grać.
No czyli jak będziesz miał... Ej, wypadło mi... Ej, co mam zrobić? Na 4 wypadły mi parami po 2 takie same.
O kurde.
Nie było jeszcze czegoś takiego.
Nie było absolutnie.
Ale dwa są w różnych stanach, a dwa... W sensie...
Czaję, czaję, czaję. Że w jednej z tych par...
Jedna broń jest identyko razy 2, a druga nieidentyczna, więc w sumie nie wiem.
To może zdradzisz mi, jakie to są bronie, czy nie? Nie wiem. Może gorszą z nich, żeby było ciekawiej po prostu? Ja bym tak zrobił dla dobra odcinka.
Kurczę, nie wiem.
Gorszą z nich. Ja też mam słabą broń, to ci powiem od razu, że no na Wingmana taka średnia.
No to zaczynamy.
Powiem, no
Ja już tutaj z Mefju powiedziałem mu, co mam, także doszliśmy do takiego wniosku, że w Tero sobie będę grał Tekiem, którego dostałem, a w CT USP i będzie tak bardziej fair.
A ja nie mogę jeszcze ci zdradzić, co mam, bo nie stać mnie, no nie stać mnie.
Nie stać cię. Kevlara kupiłeś, czy? Tak, kupiłeś sobie, to dobrze.
Kupiłem Kevlar. O, spotował kolega.
No, czyli idziesz pierwszy, przyjmujesz hity na klatę.
No tak, bo Mervo się zawsze się cyka Mervo. Za wysoko, za wysoko, nie wiem, czy wiesz, co to jest.
Jest tu po lewej.
Po headzie. Mervo teraz dobije.
Czemu mnie lubisz?
No co obije?
Nice.
Hedzika strzeliłem, a nie tam żadne obije.
No to pięknie, to się liczy jak prawdziwy kill.
Było plantować, byś miał hajsu więcej. Stać cię teraz? Czy nadal nie?
Oczywiście, że mnie stać Mervo, możesz teraz obserwować.
No to uwaga, patrzymy.
I jak byliśmy w menu, to już skadłeś.
A, skaucik.
Scoutinho. Więc idę teraz, nie wiem.
A jaki skin? Pokaż go.
No nie wiem, mam dobrego respa Mervo, wiesz? Muszę pikować tego, który tutaj...
No to leć. No ja mogę teraz full granatów kupować zawsze, bo na TK to mnie będzie ciągle stać.
Zio, zio, zio. Oj, z Digla mnie ciachnął.
Ty, no to Vertigo dosyć fajna mapka tutaj dostaliśmy.
No na skauta jest fest lipa. Ja muszę tu na daleko pikować.
No jak lipa, tu możesz po tych schodach wchodzić.
Nice.
O, patrz, widzisz, łatwiutko. O, jeszcze jeden.
Iść.
Nie sądziłem.
Aj, ale mi dał. Dobrze mi dał. Też.
Jaki ładny fleszyk.
Zabielił ci.
A jaką miał broń, bo nie pamiętam. A już pamiętam.
Ładuj. Ale on przeszedł tak szybko w tą stronę, nie?
Właśnie wiem, dlatego uciekłem.
Masakra.
Dobra, idziemy się już bliżej.
A teraz już leci. O nie!
No co jest?
<laughs> Dobra jest. Taka jak powoli strzelasz w sumie to albo...
Ej, ładnego skauta masz.
No tylko, że jakoś taka sera. To jest field tested, więc...
Fajny skin, trzymaj go. Podoba mi się.
Dziękuję za odzyskanie.
Nie no, z tego teka to jest tak losowo, co? Czasami można strzelać.
Nie, no jak powiem ci, że Tec jest bardzo OP bronią, tylko może nie za bardzo go jeszcze jakby wiesz, czujesz, ale Tec jest mega OP.
No, no. Nie, ja go w ogóle tak dawno nie używałem, że nie umiem.
Dobra, to teraz czekam na push. Na double scope. Ciężko jest na takim Vertigo, wiesz, bo to jest mapa bliska.
Tak?
A powiedziałem, Inferno, Vertigo kiepskie.
Tak, bo jak wyszukiwaliśmy mapy, to Mefju powiedział, no na Inferno będzie kiepsko. No to ja tak mówię, o może scout jakiś. To chodź tutaj, ze scouta ich.
I zgad. Nie, tu jest kiepski, tu z daleka się boostuje lepiej.
Nie chcesz?
Nie, nie, nie.
O, jest tam, jest.
No na balkonie pikował. I jeden był na B, więc od CT możesz iść do CT po prostu i ich obiegnij.
Ła!
Oni będą maksymalnie tam po lewej stronie od CT. Kurde, na Glocka zmieniam. Mogę Glockiem strzelać, Mervo?
To on... Ty, jest w CT. To oni też jakiś...
Mogę Glockiem dobijać?
Ten ziomek ciągle z Diglem gra?
Mogę Glockiem dobijać?
Nie.
No jak to nie? To widzisz, on mnie w biegu zabija. To jest tak ciężka mapa do skauta, że to zero fragów będę miał.
Tak?
A nie, nie będę miał, bo już pistolca zabiłem.
Dasz radę, ty.
No ale jest to ci powiem bardzo takie irytujące, wiesz, ten scout. Bo naprawdę na takich bliskich odległościach.
Nie, rzeczywiście, ta mapa nie jest łatwa. Nie, masz rację, jak tak pomyślę.
Dlatego Glocka muszę chyba wyciągać do dobijania, bo nie dam rady. Bo ty będziesz.
No możesz dobić, no.
Będę ich chciał dobijał, a ty nie możesz ginąć, wiesz? Ja może będę wchodził na entry, próbował obić, a ty będziesz ich dobijał. Co ty na to?
Ja myślę, że łatwiej ci będzie po tych schodach wchodzić tutaj, wiesz, niż midem. Bo...
Na razie sobie tutaj searchuję kille. Nice.
O, puszował mnie swoim scoutem. <laughs>
Ja tutaj idę midem sobie solo. Ty ich odwróciłeś uwagę.
Jest już w besie, jest w besie.
Słyszał mnie pewnie. No scope mu dam.
M4 ma.
No jest gdzieś tam. Dojeżdżacie czy w smoku?
Chowam się.
Gdzie on jest? W smoku pewnie gdzieś.
Przy mnie! Co?
Jest git, jest git.
74 mu zabrałem, ale ty jak widziałeś, jak tu <laughs> siedział ładnie.
No kurde.
Meczkę ma. Print stream ładną.
Ładna. Molotowicz. To ci cwaniaki.
1 HP straciłeś.
No i flash nam idzie. Nie przeszedł do lewo, to jest plus.
Tu skacze tu gdzieś przy mnie.
Na prawo może być, od razu w górę sprawdź.
No, tu mi się wydaje, że skakał.
Jesteś przede mną? Aha, pot, okej.
Już sobie tu wyszedłem.
Znowu, żeby pleców nie było.
Że jakiegoś boosta chcesz nad tym smokiem, czy coś?
Nie, myślę, że nie. Jeden na balkonie był.
O!
I może być za pierwszą, za jedynką. Jedynki nie ma. Co jest? Git.
Spadł jakiś.
To może w sajcie ciągle być, bo to z daleka mógł spaść.
Jest. O, wow!
Generator.
Ze scouta mnie walnął twojego. Scout versus scout macie.
Oj! Dobra, no scope.
No.
Co? No nie, no on oszukuje, z pistola używa, no.
Ty no! Ej, on naszych broni używa tylko.
Pistola używa.
TK i...
No, ale on oszukuje.
Jakiś spokoziomek.
Też?
Chodź tutaj ich walniesz, bo oni tam się...
A tu nie jest, a to ze skoku mogę ewentualnie. Był. Nie dostał jeszcze. Ja go idę no scope'ami bić.
Dawaj.
Prawo.
Ale dostałem, nic nie ma HP.
Nie no.
No nie!
Nie da się tych no-scope'ów, jak on zbiegł. Jaki ten scout jest wkurzający.
Ale nas... <laughs>
Ja wiesz, jakby to był jakiś train albo coś, nie? Jakby nas znalazł. Ale do takiego czegoś scout. O!
Pięknie. Drugi na midzie słyszałem, tam skupował, więc...
Możemy docisnąć to. O, AWP tam jest. Na balkonie. Mam one way Mam one way.
Ups, w ogóle mnie widać. Dobra, zdążyłem zaplantować, nie?
Dostał.
A myślałem, że jeszcze w smoku siedzę.
No. Zeskoczył czy nie? Tak.
Nie wiem. No jej!
Aha.
<laughs> W skrzynię walnąłeś.
No. No scope musi być.
Masz flesza jeszcze. Prawej.
Co?
Co?
O kurde. Jeszcze mnie Zeusa porobił.
<laughs>
O Boż, jaki to jest wkurzające no scope i ten scout, nie?
Dobry meczyk jest, podoba mi się.
Mi się nie podoba. A trzeba zagryźć zęby i...
Ja gram teraz USP wybielenie, no po prostu tak wybielony ten USP.
On jest chyba mniej wybielony niż No Fest.
<laughs> Cały czarny.
To już mój... Ej, patrz, ten mój Neonoir jest bardziej wybielony niż twój.
Ojku.
Idź pekryć, ja pokryję mida. A tu się nie da, okej.
Dobra.
Mid nic na razie.
Dwóch.
Dwóch, okej.
Cofam.
Nie no, pistolki nie można przegrać.
Nie. Tam trochę ich trafiłem.
Dojazd jakiś. Ładuję. Nice. Prawo. Fajnie jest.
Ła. 15 mu zadałem tylko. Pięknie, mamy to.
Good job.
Uff, no dobrze.
Ważna runda, no, żeby mieć fulla.
Ważna bardzo. Chyba u ciebie.
No i head z Digla, no nie no, gość jest dobry, nie? Ja wcelowany ze skauta. No to good luck, Mervo.
Ciężko będzie, co?
No.
Myślałem, że go zobaczę tu może.
Będzie kosa jakaś chyba. Nice try, nice try, kurde.
<laughs> Ale chciał tam, co?
Kusiło go. Nie widzę ich. Zerknij tego mida jednak lepiej.
Nie, nie, bo to dwóch tu pali. To teraz jak już to mają czas.
Scout z prawej strony na dole jest. O, skakał tam. Boost chcieli robić.
Chcesz smoła jakiegoś? Nie.
Nie chcę na razie.
Ja patrzę, jak przebiegną, to będę widział.
Dostał z... Dwóch obitych jest. Dwóch na dwa hity jest. Proponuję się dużo ruszać tu na nich. Jeden ma skauta też. O. Ten lepszy został.
No!
O, nice.
Udało się.
Nice shot.
Jest ile? 5-7? No.
Możemy dać radę jeszcze ewentualnie.
Ciężko, ciężko. Dropię ci.
Dostał.
Chcesz flesza?
Nie, biegną do mnie.
Idę ci pomóc.
Jeden po prawo, jeden daleko. Paliłem to. On już nie! To chciałem się... On wbija. Dobra, idę go z uspa dobić.
Co jest?
I schody. Nie. Jedna HP? Schody. Blisko. Nice, nice. Ale heady daje.
Co? <laughs> Ty, on z czego do nas strzelał? Z nowy.
Z teka chyba.
<laughs> On też sobie grał na wesoło.
Ten poprzedni znowu, no, no. Miałem problem czasami ich trafić.
No nie, ej, kałacha kupił. 29 dostał. Czyli na strzała jest.
Powinien się bawić.
Już może być, już może być. Jest.
Gdzie on? Tu?
Może być wszędzie, nie wiem.
Tu. Nie?
Mefju!
Nie no.
Mefju!
Ciężka sprawa. Leży jeden. Lepszy.
Dobra.
Pewnie nam idzie, bo go tu nie ma, nie ma refraga żadnego.
Nie wychylił nic dalej.
U mnie, u mnie.
Flashuję ci, czy nie?
Obity, obity jest.
Ups, źle się odbiło.
Pewnie będzie po schodach wchodził.
Przyjemy go?
On tu gdzieś może na dole być już. Nie widzę go na dole, więc może kampić po lewo.
No też nie. Jest? Nie trafiłem go.
Jump shot. Nie?
Po lewo, dawaj! Jest!
Jest.
Ale jak zaczął tu skanować.
Dobra. 7-8. Kluczowa runda teraz.
Robimy to, Mefju, robimy to.
Dostałem ze skauta chyba. Ginę. Gonią mnie, musisz pomóc.
Dostał. Jest! Chowaj się.
Jest po lewo. Jest po lewo. Tak jest, Mervo.
Jest remis, dobrze, ale wywalczyli to.
Udało się.
Ty, bardzo dobry meczyk nam wyszedł.
No, ja nie wierzyłem. Nie wierzyłem pod koniec już.
Jakbyśmy odwrotnie zaczęli, nie? To myślę, że
Ta, można by to było jeszcze lepiej rozegrać.
fajnie. Ciekawe jakiej.
No ten scout po stronie Tero ciężka sprawa była, naprawdę, nie?
No ja z tym USP teraz to też tak, ale parę headów mi takich weszło ratujących.
Puszować. No, kluczowych. I ja dopiero pod koniec trafiłem parę ładnych strzałów. No i podobało mi się. Pod koniec było git.
Bardzo super meczyk, super opening, mega odcinek, dzięki bardzo, Mefju.
Ja również dziękuję za zaproszenie.
I zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie, wpadajcie do Mefia na kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Tak jest.
Cześć!
Na razie.